Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna stawia na małe i średnie przedsiębiorstwa, to do nich wędruje sporo decyzji o wsparciu. Kolejne lata to także plany, by w strefie pojawiali się nowi inwestorzy.
Liczne inwestycje świadczą o tym decyzje o wsparciu, których w zeszłym roku wydaliśmy trzydzieści sześć. Co ciekawe, około piętnastu, szesnastu decyzji to są małe i mikroprzedsiębiorstwa. Przeważnie rodzimy kapitał lokalny z województwa opolskiego, dolnośląskiego, ale też z Wielkopolski. Oczywiście, że jest duża konkurencja. Nie dotyczy to tylko powierzchni, ale w ogóle działalności wprowadzającej danych przedsiębiorców na rynek, chociażby z instrumentami wsparcia, tak żeby im ułatwić działalność w pewnych aspektach, rozpoczęcie działalności, czy jej kontynuowanie, czy realizację projektów inwestycyjnych, które będą skutkowały na przykład wzrostem poziomu zatrudnienia.
Dokładnie. Tak.
A na jakich specjalistów teraz jest zapotrzebowanie?
Tu możemy mówić o boomie czy o, o takim patrzeniu na specjalistów z branż sprzedażowych, mówię, myślę o marketingu. Oczywiście wszelkiego rodzaju strategiczne, takie liderskie umiejętności również wchodzą tutaj w zakres. Mamy również zapotrzebowanie bardzo mocne, tak jak naszych studentów i absolwentów z zakresu księgowości czy finansów, ale oprócz tego rozwijać się będzie, będzie też zapotrzebowanie, czy już jest mimo wszystko i nade wszystko na administrację, na budownictwo. No i oczywiście no to, z czym mm, musimy iść z duchem czasu, to są specjaliści z zakresu sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwa. W związku z, wchodzony, z nowymi procedurami, które będą obowiązkowe dla firm, to będą również specjaliści z obszaru zrównoważonego rozwoju i źródeł odnawialnej energii.
Firmy, które decydują się na włączenie do wałbrzyskiej strefy, mają z tego korzyści.
Naszym głównym instrumentem podstawowym są decyzje o wsparciu. One są wydawane w trybie administracyjnym naprawdę bardzo szybko, w sposób przejrzysty, transparentny. Jesteśmy tutaj otwarci, współpracujemy w tym zakresie z przedsiębiorcami, z samorządami, na których też terenach bardzo często pomagają nam samorządowcy, abyśmy znaleźli to flow z przedsiębiorcami. Sporo jest takiej pracy indywidualnej. Decyzje o wsparciu, ta pomoc polega na zwolnieniach z podatku dochodowego od osób prawnych, od osób fizycznych w ciągu między dziesięć a piętnaście lat, w zależności od inwestycji. Procent też jest bardzo zróżnicowany na naszej strefie. To może być aż sześćdziesiąt procent kosztów, które są opisane jako koszty inwestycyjne. Czyli na przykład jeżeli ktoś inwestuje milion złotych, sześćdziesiąt procent z jego inwestycji w ciągu kilku lub kilkunastu następnych lat może wrócić do tego pracodawcy w formie niepłacenia podatku dochodowego.
Na przykład?
Dolny Śląsk, także Wrocław to miejsca, w których powstaje dużo innowacyjnych projektów, także startupowych.
Absolutnie tak. Do niedawna można było powiedzieć, że jesteśmy stolicą startupów według raportu Fundacji Startup Poland. W tym roku przebiła nas Warszawa, natomiast nadal jesteśmy jednym z największych ekosystemów w naszym kraju.
Pomoc ze strony W S S E, według jej prezesa, ostatecznie może okazać się bardziej opłacalna niż dotacje z innych instytucji.
Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry instrument. Jesteśmy tutaj także bardzo mocno elastyczni. Oczywiście zapisy ustaw czy rozporządzeń są w tym zakresie dla nas kierunkowe. Niemniej jednak wystarczy, że zostaną spełnione kryteria o charakterze ilościowym czy jakościowym, niezbyt rozbudowane. To wtedy mamy, to wtedy mamy tą decyzję, mamy pomoc. Procedura jest bardzo szybka i myślę, że tym się różnimy od wielu instytucji, które oferują środki, nawet dotacyjne, które wydają się bardziej atrakcyjne. Niemniej jednak tam długość czekania na chociażby rozpatrzenie wniosku, kolejka, konkurencja powoduje, że nasze instrumenty według mnie są bardziej atrakcyjne.
Gregor Niegowski, Echo dwadzieścia cztery.